Koniec gry. Undertale podczas przerwy.
To naprawdę boli, ty mały...
Naprawdę nie chcę cię skrzywdzić, ale jestem łotrem, pamiętasz?
Dobra robota, wy dwoje.
Mhm.
Hej, Frisk, gdzie Asriel?
W zielonym pokoju.
Och, czekanie za każdym razem na zakończenie jest do bani.
Haha, ta, Asriel ma strasznie krótką rolę w zakończeniu.
Hej.
Cześć, kościogłówki!
Jak twoja szyja, Papyrusie? Nie martw się, człowieku, ona od początku była zdejmowana.
Moje też, łap! Nie mogę przegapić tego fantastycznego momentu. O tak!
Stop!
Co ty...
Nie chcę oglądać za Mettatona na przerwie.
Wiem, co czujesz. Ja nie chcę oglądać tego tańca. Taniec z Sansem był tak niecodziennie kłopotliwy. Ciasto gotowe. Dla wszystkich.
Hej, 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 Tori. Mam zagadkę dla ciebie. Co mówisz kiedy przed zjedzeniem obiadu? Pff, bon appetit.
Sans, mamy przerwę. Zachowaj swoje żarty na później.
Hejka!
Hejka.
Och, God of Hyperdeath!
A K A Hapergoner. Asydimur.
Bracie, poczekaj.
Co wam mówiłam o dogryzaniu Asrielowi? Wiemy.
Przepraszamy.
Witajcie, słodziaki!
Hoj!
Uwaga wszyscy! Gracz wraca! Wracajcie na swoje pozycje! Szybko!
Ale tem chce tu zostać.
Chodźmy! Gotowa na walkę, bachorze?
Nienawidzę tego.
Hej, po prostu trzymaj się swojej roli. Kiedyś przejdziemy ścieżkę pacyfistyczną.
Masz rację, Undyne. Dzięki. dziesięć sekund do startu gry.
Pamiętaj, traktuj to jako zabawę.
Tak, zabawmy się. Gra start!
Och, ga...
Tfu, czemu musiałam się pomylić? Hej, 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 Tori, mam zagadkę dla ciebie. Co mówi szkielet?
Tfu, czemu musiałam zapomnieć? No, głupi Scape. <laughs> Kolejny do blopersów.
Hej, hej, to...
Tfu, czemu muszę fałszować? Aaaa! Wkurzam się.